Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy Was w prasówce.
Vogule Poland.
Coś mnie odwaliło i mnie po prostu freestyluje, no.
Nie pozna nikt twarzy twej, więc plotkuj, oszkaluj i opluj.
Co? Tak czy nie? Zdecyduj się.
Grzechoczę. Jestem grzechotnikiem.
Grzechoczesz. Jesteś grzechotnikiem. Słuchajcie, zaczynamy od uzupełnienia tak naprawdę inby.
Kontynuacji.
Kontynuacji inby.
Bo nie wiadomo, ile jeszcze będzie kontynuacji.
To prawda, to prawda.
Okay.
Kto nie wie o inbie pomiędzy Edytą Górniak a Elżbietą Zapendowską, zapraszamy do przyszłości.
Zapraszamy do przeszłości.
Tu jest link do tej prasóweczki, w której to było.
A my nie wiemy, co będzie w przyszłości, więc być może to będzie kontynuowało.
Być może będzie eskalowała ta inba. Mamy nadzieję trochę. Ale tymczasem pojawiają się nowe postaci na rynku tej inby.
Nowe wątki.
Nowe wątki. Wkracza na przykład nikt kto inny jak Gosia Andrzejewicz.
Czyli główna nemezis Zapendowskiej przez ostatnie 20 lat.
To prawda.
To musiało się wydarzyć tak naprawdę.
To się musiało.
Dziwne, że od razu nam to nie zakiełkowało, nie?
To prawda, to prawda. Ale zakiełkowało to w głowach redaktorów i redaktorek i powstał taki wywiadzik w związku z tym.
Ty widziałeś ostatni wywiad Edyty Górniak, w którym powiedziała coś o Eli Zapendowskiej. Wiesz, o co chodzi? Powiedziała, że przez 15 lat budowała jej legendę, a to nie jest prawda, że Ela jest taką wybitną nauczycielką.
Nie, nie. I widzisz, i w końcu prawda wyszła na jaw.
Mhm.
<laughs> Bardzo się cieszę, że Edyta odważyła się na takie słowa. Ja zawsze uważałam, że nauczycielka wokalu musi umieć śpiewać.
Czyli Gosia jest totalnie team Edyta.
Ja myślę, że Gosia jest team ktokolwiek, kto jest team anty-Zapendowska.
Zapendowska, to prawda.
No, tak musiało być.
Ale z drugiej strony, bo tutaj z jednej strony pojawia się Gosia Andrzejewicz, Gosiaczek się pojawia.
Aha.
Tutaj jest w teamie Edyty. No ale dla równowagi musiał się pojawić ktoś w teamie
Tak. Pamiętajmy o balansie.
balansie, w teamie Eli Zapendowskiej. I pojawiła się ta osoba, która jest nemezis Edyty Górniak, czyli pani Paula.
Tak. Przez 2L.
2L.
2.
2L w nawiasie.
Jakiś czas temu w internecie pojawiła się wypowiedź Edyty Górniak, że ty masz obsesję na jej punkcie. Widzisz?
Też ci powiem, że pomidor, bo już jest temat tak zużyty jak guma od majtek.
Mhm. Ale masz jej obsesję na jej punkcie, bo ona tak twierdzi, nie? Padło oskarżenie.
No.
Co sądzisz o tym oskarżeniu? Bo ja nie chcę rozmawiać na jej temat, tylko o oskarżeniu, które padło w twoją stronę, nie?
Wiesz co, jest takie powiedzenie, nie mamy wpływu na to, co mówią o nas inni i myślą. Mamy tylko wpływ na to, jacy my jesteśmy i co mówimy i myślimy. I ja nie mam wpływu na to, że ona tak powiedziała. Tak, no jaki mam na to wpływ? Niech każdy sobie, nie wiem, niech każdy, który to słyszał, sobie tam gdzieś po swojemu to poukłada.
Mm?
Od dziś to już wiem, coś tam, coś tam wieją ty górniak.
To już wiem, coś tam, nie jestem prześladowczynią Edyty Górniak.
Już wiem, Że od dziś.
No bo to była też głośna akcja wcześniej, przecież my mówiliśmy, że tam była jakaś draka przy jakimś festiwalu czy coś tam. Ludzie Edyty Górniak śledzili i coś tam wyzywali ludzi Pauli na jakimś rynku gdzieś tam, jakby bo tam są mafie po prostu jakieś.
<laughs> Tak. Tak. Tak, te dwie panie mają swoje mafie.
Mafie, pseudomafie. Oni tam mają jakieś po prostu ze sobą porachunki i ja nie chcę w to wkraczać, bo to jest po prostu niebezpieczne jakieś.
To jest bardzo niebezpieczny świat.
Wiecie, jest jak jest.
Ja kocham to, czekam, aż więcej osób się jeszcze w tę inbę zaangażuje.
Tak. No ale dobra, ale teraz przemyślmy, kto powinien jeszcze tutaj wkroczyć na pewno? Kto tutaj powinien jeszcze wkroczyć na pewno?
No Justyna Steczkowska powinna zabrać głos.
No to już trochę jest, no ona jest, bo ona jest peace and love, nie? Więc wiesz, co chodzi.
Czyli bardziej Team Eddie ona jest.
No niby tak, ale z drugiej strony Eddie nie chce z nią występować, bo Eddie jest totalnie za tym, żeby wszystkim wybaczać, wszyscy wybaczali, tylko nie ona, Justynie.
<laughs> Tak.
Justyna musi ją całować po stopach, ale i wszyscy pozostali mogą sobie wybaczać, powinni wybaczyć.
Tak, i reszta wybaczania.
Dobra, słuchajcie, jakby teraz lepiej usiądźcie, bo niezły skandal się wydarzył i ja muszę po prostu przedstawić fakty, jakimi są. I pojawiło się takie zdjęcie pana Roberta Makłowicza w internecie z cytatem.
Wielokrotnie mówiłem Państwu, jak ważne jest odpowiednie umycie składników przed rozpoczęciem przyrządzania. Niestety, są brudy, których nie da się zmyć. Ja na przykład urodziłem się niestety Polakiem. Tego brudu nie zmyłaby nawet ciepła woda.
<laughs> Wiecie, o co chodzi? To jest...
Tranquila, tranquila, ja już mówię, bo tutaj powstał artykulik na Gwiazdy WP.
Dobrze. Sprawa zrobiła się poważna, rozumiem.
Tak, sprawa się zrobiła poważna, no bo ludzie po prostu się oburzyli, bo zaczęło to krążyć po internecie i w ogóle, wiesz, takie cytaty powstały, że wiecie, no że zdrajca, zdrajca, hańba, hańba!
Zdrajca narodu. Hańba!
No i trzeba po prostu coś z nim zrobić, tak, wiecie, o co chodzi, nie? TVN24 poprosiło Makłowicza o komentarz i on powiedział, że to zajmuje się takimi sprawami, tak, wszyscy się zajęli tymi sprawami.
Kocham, że TVN24 się również w to zaangażowało, tak.
To jest fałszywka oczywiście. Kompletna bzdura. Nigdy nic takiego nie powiedziałem. Gdybym wiedział, kto to zrobił, to bym go chętnie podał do sądu.
I dodał jeszcze, że wypowiedź nie jest w jego stylu.
No. Że wypowiedź... No nie wiem.
Wierzyć mu? Czy można mu wierzyć, słuchajcie?
Czy naprawdę tego nie powiedział? Czy mamy na to jakieś dowody?
Czy mamy jakieś dowody, mamy jakichś świadków? Portal Konkret24 podaje, że od jakiegoś czasu krąży właśnie ten obrazek z tym owym cytatem, choć wcześniej ten cytat już był używany z wizerunkami wielu innych postaci medialnych, na przykład z Janem Pawłem II. No jakaś...
Z Janem Pawłem II takie rzeczy się ukazują?
Tak, obrzydliwe. No to są te hejtery.
Obrzydliwe.
Zakładam, że jakaś taka obyta osoba, no nie wiem, z internetem oraz jakby humorem, takim bym powiedział, no ciemniejszym humorem, takim bym powiedział dark, No nieważne, jakimś tam.
Ciemniejszym. Dark.
No myślę, że by pojęła, ale nie Polacy, moi drodzy. I tutaj komentarz zostawił na przykład pan Paweł. Pozwolę sobie go zacytować.
Jeśli jest dobry, to zapraszamy.
Zauważyłem jedno.
Że olbrzymia część, jeśli nie większość, chwyta każde bzdurne słowo, cytat, komentarz i łyka jak bocian żabę, nie dając sobie najmniejszego trudu na weryfikację. Tylko co internety powiedziały, to świętość i prawda objawiona. Ludzie, zacznijcie myśleć, obudźcie się, myślenie naprawdę nie boli.
Ludzie, obudźcie się, ludzie, ludzie, powstańcie, obudźcie się, teraz wstajemy wszyscy.
Po pierwsze, obudźcie się, Chrystus zmartwychwstał.
Wstawajcie, Jezus Chrystus zmartwychwstał!
Po drugie, z tego co ja wiem, to bociany już nie jedzą żab.
Nie jedzą żab już?
Nie, był ten nagłówek, że nie jedzą żab, tylko stosują na siebie swój kałomocz.
<laughs>
Ja nie wiem, komu ufać, komu nie ufać.
Ale dla mnie Robert Makłowicz przesada.
Słuchajcie, we wszystkim jest ziarnko prawdy, nie? I tylko winny się tłumaczy.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie tak jest. Joanna Przetakiewicz. Joanna Przetakiewicz, która jest piękna, bogata, luksusowa, zadowolona z życia.
Luksusowe.
To są wszystkie te przymiotniki, to są synonimy tak naprawdę Joanny Przetakiewicz.
Joanny Przetakiewicz. Super.
I jakby jest super. Joanna Przetakiewicz miała ostatnio jakąś premierę czegoś tam.
Twoje książki.
A, swojej książki.
A wiesz, jak się nazywa książka?
Prosiła. Jak?
Pieniądze szczęście dają. No i patrz, i po prostu in your face te widoki i ten cytat, nie?
No. Bidoki. <laughs> Pani Joanna na premierze tej książki udzieliła oczywiście wywiadów, ponieważ jest znaną w świecie osobą.
Tak.
I to są takie osoby, które udzielają wywiadów.
Ale naprawdę jest znana w świecie. Przypominam ci, kochana, że ona w naszej Oli była przecież rozkładówka z jej mieszkaniem.
To prawda, to prawda, to prawda.
Tak było, no, w naszej gazetce.
Naszej tutaj hiszpańskiej. No i udzieliła wywiadu takiego, w którym opowiada o tym, jak dorwać te pieniądze, jak stać się bogatym, czyli coś dla nas wszystkich.
No to słuchamy, słuchamy, zamieniamy się w słuch.
W 2 miesiącach spisywania wszystkich wydatków usiadłam i przeanalizowałam je, czy powinnam z czegoś zrezygnować, czy powinnam te wydatki ograniczyć, czy może coś jest głupie, bez sensu jakieś. I oczywiście pewne wydatki miały swój priorytet, lekcje dodatkowe dla dzieci, jakich język angielski, tenis, tego typu rzeczy, czy przybory szkolne. Natomiast ja po tych 2 miesiącach wiedziałam jedno, że ja z niczego, włącznie z moim manikirem czy fryzjerem, nie chcę rezygnować. Wiadomo, że nie zrezygnuję z żadnych ich potrzeb, ale również nie chcę rezygnować ze swoich. Z pójścia do kina, z kupienia świetnej książki, z teatru, z tego, że idę ze przyjaciółmi na kolację. W związku z tym ja stwierdziłam po 2 miesiącach, nie ma bata, ja muszę po prostu zarabiać więcej.
No i to jest po prostu...
Ja rozumiem tego, Anna. Przemawia to do mnie.
I to jest rada, którą ja biorę sobie głęboko do serduszka, no.
Ja myślę, że każdy powinien sobie po prostu powtarzać. Muszę zarabiać więcej.
I po prostu może przez afirmację to zrobić i muszę zarabiać więcej. Ja muszę zarabiać więcej, ja muszę...
Tak sobie to powtarzać po przebudzeniu się rano na przykład.
Tak, i to ponoć działa. Jessica Mercedes w to wierzy, Julia Wieniawa w to wierzy, tak.
Tak. Te wszystkie bogate osoby, zobaczcie.
Wszystko, tak.
To musi mieć jakiś sens, nie?
Czyli słuchajcie, czyli teraz po prostu wchodzimy, zaczynamy od dzisiaj afirmacje.
I zaczynamy od dzisiaj. I zobaczymy. Dawajcie znać, jak tam idzie.
Możecie pisać w komentarzach swoje ulubione afirmacje na teraz.
U Basi Kurdej-Szatan dzieje się dużo od jakiegoś czasu. Głośno i tak trochę bym powiedział jakoś tak...
Kontrowersyjnie.
O, kontrowersyjnie, to jest to słowo. Po kolei. Basia jakby nie poddaje się.
Mhm.
Ona idzie przed siebie do tego stopnia, że po prostu ona nie chodzi tylko, nie wiem, na jakąś jedną imprezę, jedną ściankę sobie od czasu do czasu. Ostatnio była na 3 ściankach jednego dnia. Bo wiadomo, jak jest. Tam, gdzie diabeł nie może.
Ciężka praca. Tam Baśkę pośle.
Babę. Baśka Basia. No i pierwsza właśnie to była premiera książki Joanny Przetakiewicz. Zawitała, tutaj Pudelek podaje, na wydarzenie w białej koszuli, na którą zarzuciła pulloverek, luźnych dżinsach ze ściągaczem w pasie i masywnych trampkach.
Oh.
Również w kolorze białym. Tak, tak się żyje.
Biel czystość.
No tak, to jest upadły anioł.
To jest czystość.
Później przyszła kolejna premiera nowej kolekcji ubrań w stylistyce boho. Tak.
Bo co?
Boho. Zgodnie z motywem celebryckiego spędu, Barbara przywdziała orientalną suknię w bogate wzory.
<laughs> Czyli przebrała się jeszcze w międzyczasie.
No tak, no gdzieś musiała, czy w samochodzie, czy gdzieś biegnie, rozumiecie?
No tak, no.
Jakby...
I chciałbym uchwycić ten moment, w którym się przebiera na przykład w samochodzie.
Ile, o którejś takiej imprezy zaczynają? No premiera książki, myślę, że gdzieś tak 12.
No.
Raczej wcześniej to by one się nie zerwały, nie? No to do 20, powiedzmy, to się wszystko, takie premiery odbywają, no to w 8 godzin, wyobraźcie sobie, że musi to wszystko obskoczyć. W międzyczasie jeszcze poprzebierać się i nie wiem, coś tam, coś tam. No ale to jest nic, bo to była druga. Długo tam nie mogła zostać na tym boho spędzie, bo musiała, słuchajcie, pojechać na otwarcie nowego butiku Philipa Pleina.
Ach.
Tak. Tam znowu założyła prześwitujący top i ściskała w dłoni czarne puzderko z metalowymi szponami. Jest takie słowo naprawdę, puzderko?
Nie wiem. Nie wiem, ale się mało znam na takich rzeczach.
Dla mnie to wygląda jak torebka, ale kochana, nie wiem.
Ale może my się nie znamy.
Zobaczcie, zobaczcie, to jest historia po prostu. Ona zaczęła to jako anioł rano, w bieli, uśmiechnięta. Później była jakaś taka hipiska, krejzolka, nie? Bo wiecie, jakiś tam był brunch, to pewnie poszła jakaś lampka tego <laughs> Prosecco. No, a skończyła po prostu jak jakaś półnaga kobieta w czerni. No ja tutaj nie chcę tej żadnych tutaj dawać, wiesz, określeń, ale no po prostu no tak, jakiś czarny czort.
Ale no jakby trochę przesada dla mnie.
Boże, patrz jakie szpony! Patrz jakie szpony!
O Boże, co to za szpon?
To przecież to jest niebezpieczne.
To jest niebezpieczne, kochana.
Może ona się tak broni przed tymi sądami?
Ona się broni, tak? Myślisz, że ona przed tymi wszystkimi portalami chyba ona się tak broni, kochana, wiesz?
No może. Tak?
Bo one są okropne hejtery. Wiecie, okropne hejtery, ale czasami sobie tam z nimi trzeba pogadać, no bo praca.
No wiadomo, że tak.
Chcesz czy nie chcesz, no i tak tutaj jako jeszcze w odzianiu anioła, czyli na samym początku tego oto owocnego dnia, porozmawiała z Pudelkiem na temat pieniędzy, no bo o czym można było rozmawiać na temat, jaki na premierze książki o pieniądzach.
O pieniądzach.
I powiedziała tak,
Ja zawsze miałam takie myślenie o pieniądzach, że nie martwię się nimi kompletnie. Nie o pieniądze mi w życiu chodzi. Może dlatego, że nie martwię się nimi, to nie mam też z nimi problemu. Ale wtedy byłam często na minusie.
gdy zaczynała karierę.
Mhm.
Na pewno nie jest to główne źródło szczęścia, wręcz przeciwnie, ale wiele w życiu ułatwia.
Czy ja nie wiem, czy takie bieganie po kilku imprezach dziennie to jest rzeczywiście taka przyjemność? Tutaj nie chodzi o pieniądze.
Nie wiem. No właśnie.
I don't know. Nie jestem, nigdy nie byłem wielbicielem takich rzeczy, więc niech będzie. No ale poczekajcie, no bo niby te media takie, wiecie, tutaj niby pogadasz sobie miło o pieniążkach, ale zaraz jest wojna.
No pogadała z Pudlem.
Barbara wydała oświadczenie
Niech zgadnę, na Instagramie.
na Instagramie z takim pięknym zdjęciem, jak ona pije sobie tę herbatkę, po prostu jest taka, wiecie, this bitch po prostu.
Spill the tea.
Serdeczne pozdrowienia dla tych, którzy w portalach internetowych mają niekończącą się przyjemność w wymyślaniu bzdetów na mój temat i niszczenia mnie i mojego wizerunku. Od lat zaskakuje mnie wyobraźnia piszących te artykuły. Może sobie wręczają medale za najidiotyczniejszy lub najbardziej niezgodny z prawdą tekst? Chyba by się należało. Otóż obecnie czytam, a właściwie od pół roku tak już mocno, mocno intensywnie, jaka to jestem beznadziejna, niechciana przez nikogo, jak to się nagle nade mną litują, jeśli w ogóle gdzieś pracuję. Teraz podobno Ania Mucha się zlitowała i dała mi pracę. Owszem, robimy razem spektakl. Owszem, to produkcja Ani i cieszę się z jej rozwoju i trzymam mocno kciuki za nową Ani rolę. I z przyjemnością przyjęłam propozycję udziału w tym spektaklu.
Ale uwaga!
Przyjęłam tę propozycję ponad rok temu.
Kapslokiem jest. Rok temu!
Teraz po prostu przychodzi do realizacji, bo wiadomo, terminy trzeba bukować dużo wcześniej, ale ktoś z plotkarskich portali, już nie wiem kto był pierwszy, bo przecież obecnie wszyscy od siebie kopiują wszystko, byleby były kliki, klik, klik, enter, nikt się nie wysili i nie spyta o informację, aby artykuł był na poziomie i zgodny z prawdą. Ktoś wspiął się na wyżyny dziennikarstwa i nawet do tego artykułu jako potwierdzenie swoich wymysłów dołączył wypowiedź Ani sprzed pół roku, że trzeba się wspierać, co dotyczyło czego innego. Tu się sklei, nawet tam się sklei i będzie newsik, klik, klik, enter i rewelacja. A że tam komuś podniszczymy wizerunek, pokażemy jako zniszczoną, nikomu niepotrzebną osobę. Co tam? Taka sama sytuacja jest z projektem Cupid, który nagrywaliśmy w lipcu i sierpniu 2021. Wypowiadałam się na ten temat, mówiłam nieraz, kiedy program był nagrywany, ale jego emisja w TV była pół roku później. I co wciąż czytam? Że stacja TTV się nade mną zlitowała i zaproponowała współpracę.
To nieprawda.
Wciąż jest mi radzone, daj spokój, bądź ponad to, nie komentuj, zostaw, olej. Tyle, że jeśli wszystkie portale, nawet te, wydawałoby się szanujące się, trzy kropki, kopiują od siebie nawzajem, to ludzie później wierzą w takie bzdury.
Trzy kropki, a nawet cztery.
I tak odbierają tego, o kim się pisze. To tyle. Nie wierzcie we wszystko, co czytacie. A u mnie wszystko wspaniale.
Ale się zmęczyłem, kochani.
Jezu! Żyjesz?
Nie wiem, czy żyję. Nie wiem.
O, właśnie wspaniale.
Właśnie, tak, to całe szczęście, cieszę się bardzo. No więc jak widzicie, dzieje się.
Dzieje się.
Dzieje się.
Dzieje się, po prostu się dzieje, no.
A jakby mało było jeszcze dziania się, to następny post był dotyczący, słuchajcie, takiego newsiku.
No.
Barbara KS.
KS.
KS będzie odpowiadać, kochani, przed prokuraturą i napisała tak.
A! Okej, świetnie. Fajnie, że dowiaduję się o tym z internetu. Szybciej trzeba zrobić szopkę medialną niż oficjalnie poinformować zainteresowaną. Prokuratura złożyła sprawę do sądu i poinformowała media. Tylko nikt nie był łaskawy poinformować mnie.
No, niemiłe.
O. Niemiłe, powinni zadzwonić i powiedzieć, że mają zaproszenie VIP.
Nie wiem, czy to tak powinno działać, czy jak to działa, ale ja myślę, że w Polsce już niewiele działa.
Też tak mi się wydaje, no.
Chyba ogólnie, więc nie powinniśmy chyba być zdziwieni i zaskoczeni. No i co? No co tutaj dużo powiedzieć? No przykro mi bardzo, no. Trzeba wysłać będzie do jakiejś kopalni czy coś.
<laughs> Basie?
No, a jaki inaczej Słuchajcie, jakiś odpowiedni musi być wyrok, tak?
No tak, na kamieniołomy. Trzeba ją zmieszać z błotem przecież.
Trzeba gdzieś będzie ją wysłać ewidentnie i coś, no coś z nią zrobić, no, bo po prostu trzeba skończyć to. Ja już sobie w ogóle wyobrażam pierwszą rozprawę i pierwsze po prostu jakby, pierwszą wypowiedź prokuratury w sądzie.
No. No.
Wysoki sądzie, ale przecie to szatan jest!
No.
No i koniec, sprawa zamknięta.
Mam w dowodzie. Sprawa zamknięta, wyrok. Niedawno było rozdanie nagród Orłów, czyli to są takie zwane polskie Oscary. Polskie Oscary. I wystąpiły tam, plejada gwiazd wystąpiła.
Wiadomo.
Wystąpiła m.in. Aleksandra Konieczna, która wygląda tak, na pewno ją kojarzycie. Co?
Czy Aleksandra Konieczna nie prowadziła kiedyś warzywniaka?
Prowadziła kiedyś warzywniak.
Ale później zamieniła go na second hand.
No second hand i no tam się działy rzeczy w tym na wspólnej, tak.
Tam działo się kiedyś.
I Plotek ładnie to opisuje, bo nie ma nigdzie tego nagranego, chciałem to zobaczyć, ale nie ma tego, ale Plotek opisuje.
Mhm.
Aleksandra Konieczna weszła na scenę wyraźnie rozbawiona całą sytuacją. Zamiast wręczać nagrody, postanowiła przyczynić przydługie wstępy. Laureatka Orłów rzucała żartami, ale nikt się z nich nie śmiał. Konieczna zawieszała się w pół zdania i zachwycała się lakiem na kopertach, pytając, czy może zabrać go do domu.
No super.
Żenującą sytuację postanowił przerwać Maciej Stuhr. Zachęcił do przedstawienia nominowanych w kolejnej kategorii. Reakcja Stuhra spotkała się z aplauzem publiczności. Gdy Aleksandra Konieczna schodziła ze sceny, postanowiła jeszcze pomachać w kierunku zgromadzonej, nieco skonsternowanej publiczności.
Oj, bez przesady czepialiby się. Może ktoś ma po prostu dobry humor.
Tak, dokładnie.
A może...
Może te laki były naprawdę ładne na tych kopertach.
Tak, i to się nazywa Po pierwsze, <laughs> styl, smak, sekret, a po drugie, wiesz, no żeby nie niszczyć tego, nie wyrzucać tego, tylko po prostu, żeby to dalej funkcjonowało, jakiś obieg był tego, tak?
Styl. Obieg, recykling.
Recykling i te sprawy. A może po prostu nie rozumieją żartów, bo może się nie znają na żartach. My też znamy wiele osób takich, które się nie znają na żartach.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Więc i co?
No i Aleksandra Konieczna została zapytana, tym razem przez Pudelka, jak tam się, co się wydarzyło, jak się czuła, jak się miała.
Co się wydarzyło? Tuż po gali, rozumiem, tak?
Tak, tuż po gali.
Było coś na odwagę?
A tak, ja się jaram ostatnio od kilku dni wodą z bąbelkami. No tak się po prostu jaram. Coca-Cola, już tam Red Bull odpuszczam nawet, ale z wodę z bąbelkami ja całe życie piłam przykładnie niegazowaną i nagle.
Woda z bąbelkami.
Coś mnie odwaliło i mnie po prostu freestyluje, no.
No tak, była woda z bąbelkami.
Super.
Co się odwaliło, no.
Słuchaj, bywa różnie, kochani. Życie jest długie, czasami coś odwali, czasami coś się zmieni.
Życie jest naprawdę długie.
Ja na przykład kiedyś nie lubiłem szpinaku. Teraz lubię szpinak i sobie zjem, bo coś mi odwali.
I też freestylujesz sobie?
I freestyluję sobie.
Freestyluję, no.
I ja rozumiem w ogóle. Ja rozumiem zafascynowanie bąbelkami.
No.
Uważam, że bąbelki są super.
Ja też lubię bąbelki.
Lubię bąbelki bardzo.
Mhm.
Też czasami sobie się napiję jakichś bąbelków.
Czyli odwala cię czasami po prostu.
Czasami mi po prostu odwala i nawet powiem ci, kochana, wiesz, czasami no, czasami sobie nawet, wiesz, z tych wszystkich bąbelków beknę sobie nawet czasami.
No. No.
Tak, zdarza się.
<laughs>
No odwali mi coś tam, freestyluję sobie czasami.
Freestyluję, no.
No i to byłby taki nieszkodliwy newsik i pewnie by to jutro wszyscy o tym zapomnieli, ale pani Aleksandra poczuła się dotknięta tym wywiadem, którego sama udzieliła i zareagowała, wydając oczywiście oświadczenie gdzie?
Na Instagramie.
Na Instagramie.
Na chwilę przed galą orłów. Trema mnie zjada. Piję wodę z bąbelkami. Kto nie wie, o czym mówię, niech sięgnie do pudelka. Nie piję alkoholu od 20 lat. Nie zawaliłam nigdy żadnego planu, nie spóźniłam się nawet, a moja każda rola to majstersztyk, jak słyszę od wielu kolegów, krytyków filmowych, reżyserów. Gdybym zdecydowała, że nie udzielam wywiadu dla pudelka, wszystko przemknęłoby bez echa. Jednak nie ma lepszych od nich w manipulacjach, przeinaczaniach, kłamliwych przekrętach. Rozważam proces o naruszenie dóbr osobistych.
Nie mam zgody na taki świat.
Znaczy tak, kochana. Kochana, po pierwsze muszę powiedzieć, że Aleksandra bardzo pięknie wyglądała na tej gali.
Tak, naprawdę ładne.
I w ogóle mi się bardzo podobał jej vibe.
Mi też.
Ja uważam, że ona absolutnie, w sensie nie widziałem tej gali, ale nawet z tego opisu, to ja nie widzę tam absolutnie niczego, żadnego zawalenia. Podczas tego wywiadu mi się po prostu podobał totalnie taki luz. Widać było, że trochę może była zmęczona czy coś, ale kochani, kto nie jest zmęczony z nas?
Tak, to było super. Ale sobie tak żartowała z tymi mediami i to było okej, no nie zrobiła nic złego.
Tak, i było takie po prostu takie totalnie na chillu i ja wręcz bym chciał, żeby więcej osób było właśnie tak się zachowywało i było takich...
Tak, no czyli, a nie wiecie. Na, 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 na.
Tak, dokładnie tak.
No.
Ja podejrzewam może, że po prostu zaskoczyło ją jakieś takie, wiesz, te hejtery pewnie tam zaczęły pisać.
Hejtery. Hejtery z pudelka, no.
Znaczy ja myślę, że ogólnie hejtery.
A, ogólnie.
Bo ich jest dużo, no a że jakby te hejtery zaczęły pisać, no bo przyszły z pudelka, no to ktoś musi być winny temu wszystkiemu, nie?
Mhm. No tak.
Ale ja ogólnie bym sobie dał spokój, odpuścił, Ola. Możemy tak, mogę tak do ciebie mówić, dobrze? Ja bym sobie napił się nad twoim zdaniem, na twoim miejscu, słuchaj, jakichś bąbelków, wychillował po prostu. Niech sobie gadają i jakby ważne, że jest miło i że freestyluje.
Freestyluję, no.
Kolejna sprawa, co się działo pod tym postem, bo tam się działo jeszcze bardzo dużo. Na przykład Karolina Korwin-Piotrowska się odezwała, no bo jak wiadomo, musi się odezwać.
No. Nieważne co tam, ale odpowiedź.
Ale odpowiedź Karolina była na przykład. Proszę pokazać.
Po prostu.
I najlepsze jest to, że naczelna pudelka się odezwała.
Naczelna hejterka.
Naczelna hejterka, naczelna pudelka.
Co było kłamstwem i przeinaczeniem w tym artykule? Bardzo proszę o konkret, bo rzucanie w kosmos tymi mitycznymi manipulacjami pudelka nijak się tu ma do rzeczywistości.
Obrzydliwe.
Obrzydliwa. Nie uzyskała odpowiedzi na to.
No bo seria komentarzy się jeszcze pojawiła. Pani Aleksandry pod jej postem.
Pojawiła się, tak. Tak, na przykład komentarz. To logiczne.
Dalej.
Drodzy Państwo,
Okej. To jest takie, wiecie, stopniowe odsłanianie kart. Tak jak na WhatsAppie na przykład. Patryk na mnie czasami krzyczy, że jak ja piszę coś, to ja piszę...
w 10 wiadomościach.
No bo piszę tak jak myślę, nie? I chcę, żeby po prostu, żeby on był ze mną tu i teraz i ja jakby te myśli mi się tworzą, więc kilka wyrazów wysyłam, kilka wyrazów wysyłam.
Tego nie lubię.
A inni napiszą ci całą epopeję i musisz czekać 50 lat i przez 50 lat widzisz, że on pisze. No jakby come on, no ja totalnie cię rozumiem, Ola.
Ja nie rozumiem tego.
Nie zrozumiem tego.
Nie zrozumiem tego.
Nie zrozumiem tego.
I dalej jest na przykład. Nie piję alkoholu od wielu, wielu lat. Następny. I jeszcze tłumaczyłaby się wodą z bąbelkami, czyli dowalając sobie. Przecinek, znak zapytania. Jestem bardzo wzruszona tym. Ale Maria Peszek też zabrała głos.
Wiem.
Jesteś piękna i wspaniała, absolutnie doskonała. Wysyłam siłę i miłość.
Jestem piękna i wspaniała, absolutnie doskonała.
Napisała Aleksandra pani. Marysieńko, dziękuję ci.
O, dajcie spokój, ludzie, naprawdę nie macie się do czego przyczepić, nie?
Nie, dla mnie pani Aleksandra super.
Jest super cool.
Tak.
Jak dla mnie, to ona zasługuje na miano totalnie this bitch.
Tak, to jest ten moment.
Tak. Tak, to ja po prostu, to nie zaplanowane, ale po prostu chcę, żeby było jej miło. Ja jej życzę dużo uśmiechu, żeby się nie przejmowała, żeby miała dużo bąbelków i po prostu na luzie, nie?
Czyli niniejszym przyznajemy pani Aleksandrze Koniecznej tytuł This Bitch tego odcinka.
Tak.
Dziękujemy wam bardzo za dzisiejszą prasóweczkę. Widzimy się w następnej za 2 tygodnie.
Widzimy się za 2 tygodnie, bo będziemy teraz w rozjazdach w Polsce, kochani, i będziemy się z niektórymi was widzieć na żywo.
Tak. W końcu.
Więc wiecie.
Więc do zobaczenia.
Do zobaczyska. Pa, pa!
Pa!
Klik, klik, enter. Klik, klik.